Często bawiłem się z kolegami w Indian. Za cenę solidnych batów ukradkiem wynosiłem z domu płócienne prześcieradło potrzebne na tipi i pomadkę do ust, żeby umalować twarz w barwy wojenne. Wtedy oddałbym wszystko, żeby choć na chwilę znaleźć się w prawdziwej indiańskiej wiosce.
Na razie pusto, ale zaraz się zacznie. Na pewno będzie pal męczeński, o no, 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 dzikie tańce i skalpowanie. Postaram się to mężnie znieść.
I co, Wojciechu, tak wyobrażałeś sobie pobyt w indyjskiej wiosce? Nic bardziej mylnego. Pokażę ci, jak wyglądało prawdziwe życie bez niepotrzebnych stereotypów.
Wodzu, prowadź!
Zapraszam.
Anka Danyluk od kilkunastu lat zajmuje się kulturą Indian wielkich równin Ameryki Północnej, Siuksów, Czejenów, Czarnych Stóp. Były to plemiona koczownicze, którym za dom służyły tipi. Anna przemieszkała raz pół roku w takim składanym namiocie z małym dzieckiem. Raz i wystarczy. Zgromadzone eksponaty to wierne repliki dziewiętnastowiecznej broni, ozdób, sprzętów domowych i odzieży. Większość wykonała samodzielnie właścicielka skansenu z pomocą przyjaciół. Kunszt rzemiosła chwalił sam Todd Yellow Cloud, nauczyciel tradycyjnej sztuki indiańskiej z Lakota College. Spotkali się na festiwalu archeologicznym w Biskupinie, na który została zaproszona także Pocahontas z nad Liwca ze swoją kolekcją. Oto tomahawki i toporki fajki. Palone w nich zioła umożliwiały kontakt z duchami przodków. Może będzie mi dane popróbować.
Wojciechu, to jest honorowe miejsce w tipi. Zapraszam.
Zamiast dymu z fajki Anna zaczęła snuć opowieści z życia Indian. Przywołała też postać Stanisława Supłatowicza, znanego bardziej jako Sat Okh. Był synem Polki zesłanej na Syberię i wodza plemienia Shawnee z Alaski. Przed wybuchem drugiej wojny przyjechał w odwiedziny do Polski i został. To on zaszczepił młodym ludziom fascynację indiańską kulturą. Kiedy umierają lasy, kto ma serce, ten płacze. Nie zabijaj bez potrzeby ani roślin, ani zwierząt. One cierpią tak jak my. Wszyscy razem tworzymy wspólny krąg życia. Niszcząc go, niszczymy samych siebie.
Pieśń słyszeliście, teraz taniec. Oto jeden z najprostszych, ale i tak po dziesięciu minutach poczujesz go solidnie w łydkach. Te trudniejsze mają bardzo rozbudowane układy choreograficzne, przedstawiają polowania, zwiady, a nawet całe wyprawy wojenne. Indiańską wioskę koło Węgrowa odwiedza najchętniej młodzież szkolna. Dzieciaki zwiedzają wpierw tipi i urządzone w nich wystawy, potem przystępują do zabaw i ćwiczeń, z pomocą których mali czerwoni bracia zaprawiali się niegdyś do dorosłego życia. Od sprawności ciała i celności oka zależał byt Indianina, jego rodziny i całego plemienia. Anka uczy też tańców i piosenek indiańskich, a na koniec prowadzi całą gromadę do indiańskiej kuchni. Dochodząc do Liwa od rzeki, już z daleka widać ceglaną gotycką wieżę i przytulony do niej osiemnastowieczny dwór, służący niegdyś starostwu jako archiwum, kancelaria i mieszkanie pisarza. W czasie okupacji Liw wpadł w oko Hauptsturmführera Gramsa, budowniczego obozu śmierci w Treblince, a prywatnie pasjonata historii.
Niewiele brakowało, a nie byłoby czego podziwiać, ani czego malować. Zabytkowe mury Niemcy chcieli rozebrać. Potrzebna im była cegła. Uratował je student archeologii Otto Warpechowski, który przekonał hitlerowców, że to stare krzyżackie mury.
Piastowski zamek w Liwie bronił ongiś Mazowsza. Warownię na granicach księstwa budował Janusz Starszy, naśladując w tym króla Kazimierza Wielkiego. Mazowiecki książę lata młodzieńcze spędził na krakowskim dworze i wielu mądrych rzeczy się tam nauczył. Schody w grubości muru prowadzą na wieżę, gdzie była zbrojownia i skąd w razie potrzeby ostrzeliwano przedpole zamku. Zniszczyli go Szwedzi podczas potopu i podczas wojny północnej w tysiąc siedemset trzecim roku. W zachowanej wieży jest dziś galeria herbów szlachty mazowieckiej. Ostatnią panią na Litwie była księżniczka Anna z Piastów. Kiedy wyszła za mąż, król Zygmunt Stary zażądał zwrotu ziemi liwskiej i tak ostatni skrawek niezależnego Mazowsza w tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku został przyłączony do korony. A taki widok na dolinę płynącego meandrami Liwca roztacza się z Sowiej Góry.